Dzień czwarty. Od czego zacząć modlitwę? Nie otrzymaliście przecież ducha biorącego do niewoli, by znów żyć w strachu, lecz otrzymaliście ducha dokonującego usynowienia, dzięki któremu wołamy Abba, Ojcze.
Pewnego dnia uczniowie zwrócili się do Jezusa: Panie, naucz nas modlić się. Jezus im odpowiedział: jeżeli chcecie modlić się, zwróćcie się do Boga jako do Ojca. Abba. Abba to znaczy tatusiu. To jest początek modlitwy. Istotą modlitwy nie jest jakaś wyrafinowana formuła, jakieś rygorystyczne gesty, czy nawet jakieś historyczne, tradycyjne formuły bardzo istotne i ważne, ale istotą modlitwy jest prostota. Jeżeli chcesz zacząć się modlić, wyobraź sobie, że jesteś dzieckiem, małym dzieckiem, ufającym dzieckiem, które zwraca się do swojego kochającego taty. Podobnie możemy wyrazić istotę modlitwy również obrazem syna, który wraca do ojca, tak jak marnotrawny syn wraca do miłosiernego ojca. Na tym polega istota modlitwy, na ufnym zwróceniu się do Boga jako do kochającego Ojca. I nie chodzi tutaj o jakieś wyszukane słowa. Po prostu zwróć się do Boga jako do Ojca. Przyjmij Jego miłość, proś o Jego miłość, otwórz się na Jego miłość, otwórz się na Jego obecność. Tak więc jeżeli chcemy zacząć modlitwę, wystarczy zwrócić się do Boga: Abba, Tato. Modlitwa zaczyna się tam, gdzie otwieram się na zaufanie do Boga.